Witajcie wszyscy bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Ale jeszcze zanim przejdziemy, chciałam podziękować 5 ostatnim subskrybentom oraz moim kochanym wspierającym. Jak widzicie, dzisiejszy odcinek przejmuje ChatGPT, czyli sztuczna inteligencja. Jak myśleliście, że świat przejmie kiedyś sztuczna inteligencja, to ten kanał już przejęła. Ponieważ baner na tym kanale jest wygenerowany przez ChatGPT. Czy to koniec ludzkości? Czy to koniec tego kanału? Więc żeby dopełnić ten kanał, to w dzisiejszym filmie moim dniem będzie sterował ChatGPT w Star Stable Online. Więc w ogóle zapytajmy się go może na początku, czy on wie w ogóle, co to jest Star Stable. Dobra, mogę tu głośnik? Hello. Czy wiesz, co to jest Star Stable Online? Nie wiem, czy to tak działa. O, dobra, działa. Tylko bez TF, czekajcie, bo mi tu nie działa. O. Czy on wie? SSO nawet na skrót. Matko, jakie długie. Ale widzę, że o, Star Rider. Matko jedyna, wszystko jest, dobra. No to czy chciałbyś sterować moim dniem w Star Stable Online?
Music licensing reimagined.
Moim dniem, no dobra, może być moim dniem. Spoko. Brzmi jak świetna zabawa. Jeśli chcesz, mogę zaplanować ci dzień w SSO, wymyślić jakieś wyzwania albo poprowadzić cię przez przygodę na Jorwiku. Uuu, dobra. Super. Możesz mi zaplanować cały dzień w Star Stable Online. Zobaczymy, co mi powie. Ale coś się zacięło tutaj. Halo, halo? To działa? No, startup.
Artlist.io.
No tak, wiadomo, o co chodzi. Zaloguj się i przygotuj swojego konia. No dobra, no dobra, niech będzie w takim razie. No ogólnie kupiłam już pomoc stajenną, więc myślę, że to można zaliczyć, tak? Przygotowałam konia, no kupiłam pomoc stajenną, po prostu ja mam od tego ludzi, tak? Ja tutaj bieda nie, nie, bieda nie. Jak Vivi mi kupiła Starcoinsy, to tutaj biedy już nie ma, tak? Więc kupiłam sobie pomoc stajenną, no i się zalogowałam, także myślę, że jest okej. Wybierz ulubionego wierzchowca i upewnij się, że jest nakarmiony i gotowy do jazdy. Nakarmiony jest, uwaga, jest. Czy to jest mój ulubiony koń? Może być, <laughs> powiedzmy, że jest git. Co później jedziemy? O matko, to jeszcze... Jezu, ale mamy punktów tu rozpisanych, ale fajnie. Dobra, kolejny punkt. Codzienne wyścigi treningowe. Zrób kilka ulubionych tras, na przykład wyścig w Moorland. Jezu, jak on w ogóle zna wszystko! Tor przeszkód w Silverglade. Ej, to jest straszne. Jak dosłownie ChatGPT wie wszystko, nie? Może wiadomo, że czasem się myli i to dość często, ale to jest straszne. To jest ogólnie straszne. Naprawdę, ja się boję. To jest przydatne, ale wyobraźcie sobie jakby, jaką on ma wiedzę, w sensie do czego to można czasem wykorzystać. To jest straszne. Dobra, jedziemy w takim razie zrobić te wyścigi na początku. Fajnie, bo od razu sobie ogarnę drogę pioniera, także akurat mega fajnie.
Dobra, pierwszy wyścig zrobiony, jeszcze mamy 3 do zrobienia. Czyli tor przeszkód w Silverglade i w Dolinie Złotych Wzgórz. Matko jedyna, jak on zna wszystko. Dobra, kolejny wyścig zrobiony i jeszcze jeden w DZW. No na razie zbyt ciekawy ten dzień to nie jest. Ale możemy się teraz zapytać, czy można skonstruować bardzo ciekawy i nietypowy dzień w Star Stable Online. A coś takiego bardziej nietypowego, takiego emocjonującego, zapadającego w pamięć. Zaplanuję. Dziś nie będzie zwykłej jazdy. Będzie misja, tajemnica i adrenalina. Okej, dobra. To mi się podoba. Zaginiona... O matko! Zaginiona relikwia Jorwiku. Epicka przygoda, ale w ogóle jakie ognie tutaj zrobił, nie? No emocje są, ja czuję emocje. Twoim celem jest odnalezienie tajemniczej relikwii Jorwiku, która została skradziona przez ciemne moce. Musisz podążać za wskazówkami, rozwiązywać zagadki i stawić czoła niebezpieczeństwom. O matko. Poranek, okej, powiedzmy, że jest poranek, tak? Zadanie. Wyrusz do biblioteki w Silverglade i znajdź książkę o starych legendach. Uuu, wyzwanie. Przebiegnij drogę z Silverglade do Fortu Pinta bez zatrzymywania się. No i to są zadania, a nie jakieś wyścigi, tak? O, pozdrawiam tutaj Oliwia serdecznie oczywiście i Wili. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Musimy jechać do biblioteki w Silverglade. Okej, wracam akurat stamtąd, więc idealnie. Znowu <laughs> pojedziemy w to samo miejsce, bo czemu nie? No, emocje są, tak? Emocje są. To nie są już wyścigi, to już jest prawdziwa przygoda, tak? Dobra, tu była biblioteka, z tego co pamiętam. Więc pojedziemy tutaj. Można wejść, można. Love is in the air. Dobra, mamy bibliotekę. I mamy znaleźć książkę o relikwiach. Ogólnie ta biblioteka, no nie wygląda zbyt nowocześnie, bym powiedziała. Takie trochę kopiuj wklej, nie? Ale tylko trochę. Jak mamy znaleźć książkę o relikwiach? No, może być ciężko generalnie. O, mam jakieś, o, jorwickie gazety tylko. Powiedzmy, że jest tutaj zielona, tak? No tak, ściany są zielone, książka jest zielona, wszystko się zgadza. Dobra. I teraz wyzwanie. Przebiegnij trasę Silverglade do Fortu Pinta. Ogólnie nie wiem, czemu to jest po angielsku to Silverglade, ale to ogólnie jest dwór Srebrnej Polany, tak? Jakby co, tak mówię. Dobra, bez zatrzymywania się. O matko, to jest długa trasa, no a dobra. To powinno być dość proste. Dobrze, że nie na pieszo, nie? To jest i tak jest bardzo dobrze. O matko, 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 Jezu! Ej, prawie walnęłam! O kurczę, ciśnienie tutaj podniosło mi się naprawdę.
Uwaga, uwaga, czy się uda? Cóż za emocje! Udało się. Czy to było trudne? Nie, w ogóle nie było trudne. Czy było emocjonujące? Możliwe, że nie. Możliwe, że nie. Ale dobra, lecimy dalej. Może później będzie coś bardziej emocjonującego, tak? Nie możemy zbyt dużo wymagać. Południe. Tropienie złodziei relikwii. O matko, czyli jednak jest złodziej. Okej, mamy kogo gonić. Zadanie. Ktoś mówił, że widział dziwne postacie w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Jedź tam i poszukaj śladów. Dziwne postacie, o matko. Użyj najszybszego konia i pobij swój rekord w dolinie. Czy to jest mój najszybszy koń? Teraz owszem, ponieważ ten czuje się jako jedyny dobrze, także on jest najszybszy. I musimy pobić rekord czasu w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Nie będzie to trudne, ponieważ tam nie mam żadnego rekordu, także jakkolwiek nie pojadę, i tak go pobiję. Więc może sytuacja jest lekko ułatwiona. Nie będę się kłócić. Love is in the air. Dobra, lecimy na wyścig w takim razie, tak? I zaraz poszukamy oczywiście śladów, żeby nie było. Poszukamy tajemniczych śladów. Dobra, siema. Jezu, ten pies jest... Jezu, jak ja jest dziwny, taki stary. Tu w ogóle jest stara grafika dalej, nie? Mega dziwnie to wygląda już teraz. Dobra, lecimy. Jestem ciekawa, jak odnowią to miejsce, naprawdę. Lecimy! Dawno go nie robiłam. Mi się wydaje, że nawet z 3 lata go nie robiłam. Uwaga, czy jest rekord? Poziom srebrny. Dobra, to był chyba rekord, nie? Nie wiem, jak to sprawdzić dokładnie, czekajcie. Jak ja mogę to sprawdzić? Czy ja mogę tutaj to sprawdzić może? Nie, jest po prostu czas, ale chyba pobiłam. W sensie nie miałam tutaj żadnego ustawionego, więc no w zasadzie pobiłam, nie tak teoretycznie. I musimy poszukać tajemniczych śladów, o matko. Myślę, że to jest dość duży ślad i dość bardzo wyraźny, także czy my to zaliczamy? Dobra, poszukajmy czegoś może mniejszego, tak? Bo to jest duży ślad. O matko, o matko. Okej, udało się. To jest mega randomowe, czajcie? Jakby tu jest tak wszędzie płasko, płasko i nagle taka randomowa kulka. Jakby co autor miał na myśli? Taka pojedyncza. Se stoi, bo czemu nie? Spoko. Dobra, powiedzmy, że to był ślad, taki dość wyraźny ślad. Więc dalsza część mojej przygody, czyli wieczór. Ostateczna bitwa o relikwię. Tum, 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 tum. Zadanie. Okazuje się, że relikwia jest ukryta w Pandorii. O matko. Patrzcie, nawet chat GPT wie o Pandorii. Czy to nie jest straszne? Jakby ja zaczynam się bać, naprawdę. Musisz przejść przez portal, ale uważaj. Dark Core czeka. Czy to jest ten złodziej cały? Mm.
Pokonaj trasę w Pandorii w jak najkrótszym czasie, unikając wszystkich przeszkód. Dobra, musimy w ogóle zobaczyć, gdzie jest Pandoria w tym momencie, bo ja nie pamiętam. Dobra, w posiadłości Dew. Jak tam mi idzie? No trochę słabo mi idzie. Mogłoby być lepiej, tak? Dobra, z tego co pamiętam, on był gdzieś tutaj, ten portal. Mhm, dobrze pamiętam. Jednak gra się w tą grę 8 lat. Czyli mamy pokonać tą trasę jak najszybciej. Dobra, a finalne zadanie. Gdy odnajdziesz relikwię, zrób epickie zdjęcie w Pandorii na pamiątkę tej przygody. To dzień pełen adrenaliny, zagadek i wyzwań. Co myślisz? Gotowa na taką przygodę? Matko. No, ChatGPT się wczuł, tak? Ja doceniam. Tylko, czy te relikwia w ogóle istnieją? Możliwe, że nie. I możliwe, że ta przygoda w ogóle jest bezcelowa. Ale ja doceniam jego poświęcenie, tak? Idziemy szukać tych relikwii, tak? Uważamy oczywiście na przeszkody i na Dark Core. Było to dość proste, bo tutaj Dark Core raczej nie ma. Ale w porządku, w porządku. Dobra, siema, siema. No, gdzie mogą być relikwia w Pandorii? Tu jest zawsze tak pusto, nie? To jest straszne. Naprawdę jest mega pusto. Uhu, uhu, echo! Chyba nie ma echo. Dobra. Myślę, że te dwa grzyby to są idealne relikwia. I myślę, że właśnie one chodziło. Także oczywiście pamiątkowe zdjęcie z grzybami odhaczone, tak? Nawet moja postać się tutaj ładnie wysunęła, żeby ją było widać. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Uważajcie, żeby sztuczna inteligencja nie przejęła waszego domu, waszego życia i ogólnie wszystkiego. Także dziękuję wam za oglądanie i pa pa!